Cześć! W tym roku kosmos obdarzył mnie prezentem w postaci dyni, która sama z siebie wyrosła nam na kompostowniku. Żeby być dokładnym, tych dyni różnej wielkości było prawie 10, kilka rozdaliśmy, a kilka trzeba było przerobić osobiście. Jednym z pomysłów na jej zagospodarowanie jest dynia marynowana. Sprawa dość prosta, ale jak zawsze będzie trochę eksperymentów i testów. Zapraszam do odcinka. Składniki. Wykonanie. Dynię obrać. Obrane kawałki umyć i pokroić w kostkę. Tu kilka wyjaśnień. Dynię marynowałem na dwa podejścia. Pierwsze było bardziej testowe, ale i tak wyszło pysznie, plus stestowałem kilka niewiadomych dla mnie kwestii. Ogólnie jak dynia zareaguje na marynowanie, jak cienko ją pokroić, a może by tak ją obgotować wcześniej. Takie myśli kłębiły mi się w głowie. Za pierwszym podejściem postanowiłem, że zamarynuję dynię dwoma sposobami. Pierwszy sposób z około 3-4 minutowym obgotowywaniem dyni przed zamknięciem jej w słoikach. Przy tym sposobie dynię pokroiłem w dość grubą kostkę, bo o boku około 2-2,5 cm. Obgotowywałem, wrzucając pokrojoną dynię na wrzątek i soląc trochę całość. Po wrzuceniu dyni wrzenie na chwilę ustaje. Od wznowienia wrzenia gotowałem jeszcze przez około 3 minuty. Drugi sposób, bez wcześniejszego obgotowywania, a więc po prostu pokrojenie dyni, przełożenie do słoików, przyprawienie i zalanie całości wrzącą zalewą. Przy tym drugim sposobie, z racji braku obgotowywania, dynię pokroiłem w trochę mniejszą kostkę, bo o boku około 1,5 cm. Pewnie myślicie sobie, no tak, ale przecież jeszcze pewnie zrobiłeś pasteryzowanie, więc te twoje marynowane dynki jeszcze zmiękną podczas tej pasteryzacji. No właśnie, nie do końca, ponieważ postanowiłem, że połowę słoików poddam pasteryzacji, a drugą połowę nie, żeby sprawdzić, czy bez pasteryzacji moje słoiki zaatakuje pleśń. Trudno było za pierwszym razem ucelować z ilościami samej dyni i zalewy. Rozjechało mi się to tylko troszeczkę, bo okazało się, że finalnie wyszło na styk 10 słoików, a za to zostało mi trochę zalewy. Po obgotowaniu dyni odcedzam ją i jeszcze gorącą przekładam do wyparzonych słoików. Po napełnieniu słoików dynią, tą gotowaną i tą niegotowaną, większość słoików przyprawiłem standardowym polskim zestawem przypraw i dodatków do przetworów na słono, a więc do każdego słoika dałem mały listek laurowy lub połowę większego, 1-2 ziarenka ziela angielskiego, 2-3 ziarenka pieprzu czarnego, kilkanaście ziaren gorczycy białej, gałązkę kopru oraz czosnek w ilości jeden mały ząbek lub połówka większego na słoik. Słoików było 10, a taką bazę, jak podałem, zrobiłem w 6 słoikach. Następnie kolejno każdy z nich, z tych 6, przyprawiałem dodatkowo. Do jednego dodałem łyżeczkę pieprzu cayenne, do drugiego łyżeczkę chili, do trzeciego łyżeczkę curry, do czwartego dodatkowe dwie łyżeczki gorczycy białej, do piątego łyżeczkę słodkiej papryki, a szósty słoik zostawiłem tylko z tym podstawowym zestawem. Do tego dwa słoiki przyprawiłem na korzenno, czyli dodałem do tych dwóch słoików po pół łyżeczki cynamonu i imbiru. Dwa ostatnie słoiki pozostawiłem bez przypraw, a zalałem je tylko samą zalewą octowo-cukrowo-solną. No właśnie, zalewa. Potrzebna będzie nam gorąca, więc dobrze jest zrobić ją wcześniej i niech się ona tam już w tle gotuje w czasie jak my działamy z tym krojeniem, przyprawianiem i tak dalej. Przepis i przygotowanie zalewy. Wszystkie składniki dobrze mieszam i doprowadzam do wrzenia. Cukier i sól muszą się w całości rozpuścić. Gdy zalewa mocno wrze, zdejmuję z kuchenki i od razu zalewam nią przygotowane słoiki. Po czym jak najszybciej staram się je dobrze i mocno zakręcić.
Tak wyglądało pierwsze podejście. Nauczyłem się z niego, że dynia nieobgotowana wyszła finalnie w większości zbyt twarda, a dokładniej w otwartych dwóch słoikach trafiło się dosłownie kilka kawałków dyni w sam raz miękkich i w zasadzie gotowych do jedzenia prosto ze słoika, a reszta była no za twarda. Jednak to obgotowywanie czy chociażby blanszowanie jest potrzebne, ale zdecydowanie się nie zmarnowała, bo dodawałem ją na przykład do kasz czy ziemniaków, których jadam spore ilości. Dodawałem na kilka ostatnich minut gotowania, spokojnie sobie miękła i była nawet takim, można powiedzieć, zagęstnikiem do tych ziemniaków czy kasz. No i nadawała fajny aromat. Dodam, że sam smak petarda, naprawdę cudo. Przy drugim podejściu byłem już mądrzejszy, całą dynię pokroiłem już w drobniejszą kostkę, długość boku nie przekraczała 1 cm. Tu jednak znów lekko zaeksperymentowałem i połowę tej dyni, już oczywiście po pokrojeniu w tą drobną kostkę, obgotowałem, a drugą połowę zalałem wrzątkiem na te 2-3 minuty. Też aby sprawdzić, czy to wystarczy do osiągnięcia jadalnej miękkości dyni. Co ważne, przy tym drugim podejściu nie pasteryzowałem żadnego ze słoików, ponieważ mijał już praktycznie miesiąc od pierwszej próby marynowania dyni i tamte niepasteryzowane słoiki były zdrowiutkie. Zero oznak pleśni, więc uznałem, że nie będę dyni niepotrzebnie przegrzewał, żeby nie traciła niepotrzebnie wartości odżywczych, plus przy okazji zaoszczędziłem na prądzie. Wszystkie słoiki z obu podejść są przechowywane w jednym miejscu, to jest w piwnicy, w warunkach lekko chłodniczych, bo w temperaturze około 10-15 stopni Celsjusza. No i to tyle. Marynowana dynia gotowa. Myślę, że po otwarciu takiego słoika w środku zimy można go przerobić na przykład na jakąś bazę do sosu, zupę, krem, smarowidło, zajadać jako surówkę czy dodatek do wszelkich dań, sałatek, wrapów itd. Taka marynowana dynia daje naprawdę wiele możliwości, więc bawcie się, eksperymentujcie i smakujcie. Naprawdę bardzo mocno polecam, sam jestem mega zaskoczony, jak dobre to wyszło. Polecam tym bardziej, że dynię się dość sprawnie przerabia, jest tania i można sobie zapewnić surówkową samowystarczalność na całą zimę. Trochę dyniek, trochę ogórków, grzybków, szparagi i nie ma potrzeby nic w sklepach dokupować. Na dziś to tyle, jak zawsze życzę powodzenia, smacznego, na zdrowie i do następnego. Cześć!